No okej. Witam was w stronie vestadio, jest ze mną.
Z Z i dzisiaj.
Nie, czekaj, czekaj, jeszcze nie. Ja, ja im wytłumaczę.
A teraz spójrz koło siebie. Co tu robisz?
Okej, już możesz, już możemy, okej, już możemy to zrobić, okej. A dzisiaj będziemy... O, co tam zrobił?
Bez miecza. Zjadłem.
A nie, sorry, z miecza cię klepałem, sorry.
No właśnie.
No to, to, to okej, z jabłka. Okej, jestem serio oszustem.
A, to jest spoko.
Jestem serio oszustem.
Oszustwo. A to ja pierwszy ten serwer.
No. Oszuścik. Ej, no co tam, przecież ci oddam ity, bo mi nie są niepotrzebne, ja mam dużo takich itów.
A, no. Nie wiem.
Oddam ci ity na spawnie, jak się boisz.
Dobra.
Może być na spawnie?
Mhm.
Okej, ja ci jeszcze dodam, bo to tylko na filmik, bo ja nie, ja mam, nie, nie mam oszustów, a chcę mieć oszusty na filmiku.
Nie.
Ja oszustów nie mam jeszcze.
Podaj kanał. A podaj kanał.
Ej, no to dawaj, klepiemy się z knoków.
Ej, podaj
Ale dobra.
No to ja ci dam.
kanał.
O, no, zaraz poliżę. Znowu ten.
Nice! Nice!
Ziomek, tak jesteś dobry, to podaj kanał.
Ile koksów! Okej, ja ci oddam ity, okej?
Mm,
Bo ja dotrzymuję
Ej,
ale zrepajruj
słowa.
ej, ej, po, podaj swój kanał.
mi sety.
No podam, jak to wrzucę, ja to wrzucam.
Weź, weź mi oddaj mi to nas.
Widzicie, to jest mój pierwszy odcinek z jeste oszuste.